Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, wstałam rano, bo wstałam przed szóstą, żeby no, pójść pochodzić. Ale tak padało i było tak w ogóle zimno, a teraz wychodzę właśnie z psami i jest całkiem nieźle, nie pada. Znaczy, umówmy się, no nie jest ciepło, bo ja jestem w swetrze, ale tragedii nie ma. Jakieś słoneczko zaczyna się przebijać, więc może jeszcze tak nie do końca nic straconego. To idziemy, puścimy alpaczki. Słuchajcie, zjadłam sobie już śniadanie. <laughs> Bez was. Ale ja nie wiem, ktoś, kto mnie ogląda długo, wie, że u mnie nigdy nie było czegoś takiego jak serek wiejski, bo ja nienawidzę serka wiejskiego. Dla mnie sama ta konsystencja w wodzie, te pływające, te, to jest po prostu coś, co powoduje u mnie odruch wymiotny. No ale ostatnio dziś słyszałam, że można fajnie zmienić smak tego serka, więc odlałam tą wodę, dodałam do tego pół łyżeczki majonezu, no i trochę Maggi. No wiecie, Maggi zawsze ratuje <laughs> sytuację, jakby nie patrzył. I powiem wam, że faktycznie to zmienia ten smak serka. Dużo ludzi mówi, że jeszcze do tego rzodkiewkę, taki wiecie, ala twarożek. No ja tego nie robiłam, bo ja dałam tylko właśnie ten majonez, trochę Maggi, wymieszałam i dałam to na bułkę. Ale, znaczy no nie, no na pewno smak jest dla mnie bardziej spoko, więc jeżeli macie ochotę, to sobie spróbujcie. No ale i tak nie sprawiło to tego... Pff, Jezu, jak mi coś przeleciało. Że ja się zakochałam w serku wiejskim. No po prostu nie. Mm-mm. Zjadłam i tak powiem wam szczerze. No okej, zjadłam, ale powtórki z tego na pewno nie będzie, ale mówię, sprzedam wam patent, bo może... Cześć, dzień dobry, królewicze. Bo może ktoś z was będzie miał po prostu ochotę tak spróbować, bo niektórzy się tym... Cześć, Safciu! Niektórzy się tym zajadają i twierdzą, że to jest... Zamknęliście... O Jezu, Kluniu, przepraszam. Nie widziałam cię, że ty tu jesteś. Zamknęliście szafira. A, a baby już wariują. A baby już wariują. No i powiem wam szczerze, w głowie mam taki trochę mętlik, bo tak, nie wiem, czy nie zrobić sobie dzisiaj w ogóle dnia takiego chillu, bez żadnej aktywności, bo w zasadzie to by się przydało. Ale z drugiej strony przez ten tydzień no nie miałam tej aktywności jakiejś takiej nie wiadomo jakiej.
Więc zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Na razie idę wyciągnąć pranie z pralki, bo prałam buty, nastawiłam na suszenie, więc one powinny być już suche. Yy, I co? No i tak się zastanawiam właśnie, czy coś do tego obiadu jeszcze obierać, jakieś ziemniaki, czy nie. Bo tak naprawdę obiad też mam. Muszę poodkurzać, bo to standardzik, mam podłogi takie ujumane, że matkości. No a resztę nie mam zielonego pojęcia, co będę robić. O Jezu. Uwaga, bo ja tu ledwo idę. Jak mnie tutaj staranujecie, to mogę przestać nawet iść. No i takie widzicie. Niezdecydowanie. Co tu robić, żeby było dobrze? Nie mam zielonego, ale no kurde, no jestem w tym swetrze. Naprawdę jestem w długim swetrze. I powiem wam, że tak jak staniesz przed domem, to jak cię mogę, ale jak wyjdziesz na tak zwaną zawietrzną, to nie bardzo. No i u nas już wieczorem padało. I tak padało, nie wiem, do pierwszej, jak się przebudziłam jeszcze, no to lało. I to tak dość mocno lało, bo tłukło w okna dachowe. A potem nie wiem, bo usnęłam. No i jak rano wstałam, to też padało. Także, oho, Jezu, jakie pershingi. Wiecie co, jest pół do dwunastej, a mój mąż jeszcze śpi. Normalnie poszłam sprawdzić, czy on żyje, bo <laughs> też z niego schodzi cały tydzień. A on do tego jeszcze późno chodzi spać, więc powiem wam szczerze, że normalnie ma chłopak melodię. Ja ogarnęłam jeszcze sprawy papierowe, oczywiście nie wszystkie, ale już mówię, dobra, nigdzie nie poszłam, nic nie zrobiłam, to idę się chociaż przydam w innej kwestii, czyli zrobię sobie te papiery, żebym miała z głowy część. Jeszcze mi tam jedna część została, ale to drugie podejście. No i oj, biorę jednak te ziemniaczki teraz szybko młode, chociaż nienawidzę obierać młodych ziemniaków, nie cierpię. I to jeszcze takich orzeszków to już w ogóle jak za karę. No ale powybieram sobie te większe. Wiecie co? Jest pół do dwunastej, no w zasadzie za dwadzieścia. I ja zazwyczaj nie piję kawy. Tak o tej godzinie piję dopiero gdzieś tak piętnasta. Po południu po prostu, po obiedzie. Ale dzisiaj normalnie coś czuję, że mój organizm się domaga tej drugiej, w zasadzie trzeciej kawy, bo ja już dwie wypiłam. Więc... O, akurat się ekspres wyłączył. O, ironio losu. Ale nawet psy dzisiaj jakieś takie mało ruchliwe. A w ogóle jak za mną chodzą ostatnio, jak za mną chodzi ostatnio, to żeby ściąć włosy. To wy sobie nawet nie wyobrażacie. Normalnie mnie Chciałam was tu trochę przechylić, tak bliżej siebie. Normalnie mnie dopada ostatnio taki ten chętka na krótkie włosy. Chociaż ja wiem, jakby to było. Bo ja już krótkie włosy miałam milion razy w życiu. I powiem wam, że dobrze by było przez dzień przy, czy przez dwa, a potem bym się znowu wkurzała, że tu, no chyba, żeby takie. Ale to zobaczymy, może mi przejdzie. Jak mi nie przejdzie, to ja po prostu upierniczę, no i tyle. No ale zobaczymy, jak to. Dobra, idę po te ziemniaki. Obiorę, bo co niektórzy jeszcze nie jedli śniadania, a ja już zaraz będę głodna na obiad. <laughs> Normalnie. Ot masz, babo, plac. Odgrzewam obiad. W sensie odgrzewam zupkę y, ogórkową, bo mi trochę zostało. Odgrzewam kurczaka w pomidorach i wiecie co? Dzisiaj robię eksperymentalnie. Nigdy w życiu tak nie jedliśmy, bo zawsze jedliśmy w ten sposób, że jedliśmy to ze świeżym pieczywkiem, z bułeczką, z bagietką, ewentualnie z chlebkiem, co tam było aktualnie na stanie. Natomiast dzisiaj gotuję do tego młode ziemniaki i robię sałatę z tym moim sosem. Jogurt naturalny, majonez i trochę Maggi. I powiem Wam potem, jak to finalnie wyszło, bo tak naprawdę nie wiem, czy to będzie pasowało, jak to w ogóle yy, wyjdzie. No i wczoraj kupiłam, nie wczoraj, przed, no mniejszą większość, kupiłam winiary, ten majonez lekki. Chciałam go właśnie, bo ja go tak złapałam. Wzięłam, bo ja jestem oczywiście team winiary i moim zdaniem tylko winiary, żaden inny. Wartość energetyczna trzysta trzydzieści osiem. Ja go kiedyś miałam, ale szczerze powiedziawszy, to ja nie pamiętam. A tu wartość energetyczna siedemset cztery, czyli o połowę mniej kalorii. No spróbuję go, ale na pewno jeszcze nie dzisiaj, bo jeszcze mam do zużycia tutaj majonez. Wiecie co najgorzej, że tak mojego syna boli gardło i kurczę, mnie też coś zaczyna. O ludu kochany, o ludu, ludu. Powiem wam szczerze, że przy takich huśtawkach pogodowych to my tu wszyscy będziemy chodzić jak raki. Ale autentycznie, normalnie tak coś jak przełykam ślinę, to czuję, że troszkę mnie gardziołek boli, dlatego też odpuszczam dzisiaj wszystkie aktywności, robię sobie wolne.
No i tak, a jak ten obiad będzie smakował, to Wam powiem później, bo na razie nie mam pojęcia. Jak na moją, yy, na moje oko to tak nie bardzo, ale wiecie co, ja tak naprawdę mam dzisiaj ochotę i na młode ziemniaczki z koperkiem, i na tego kurczaka, więc postanowiłam to połączyć jeszcze eksperymentalnie do tego ta śmietana. A co tam? Trzeba eksperymentować w kuchni, prawda? To chyba jednak dzisiaj będzie dzień leniwca, powiem Wam szczerze. Już nawet widzę, że maleństwo coś tu przed chwilą rzeźbiło, rzeźbiło, ale w końcu padło. <clears throat> A za oknem albo już pada, albo zaraz będzie. Kurczę, lepiej nie, bo ja alpaki puściłam. Zaraz muszę to sprawdzić, bo tak wygląda coś niewesoło. O Jezu, jakie męczone. No i tak zaczyna się niedziela, więc aż strach pomyśleć, jak się skończy. No i tak, proszę Państwa, oficjalnie mamy śmierć. Chociaż nieoficjalnie jeszcze dwa liście żyją, ale powiem Wam, że te rośliny z wariegacją dużo trudniej odratować. I to właśnie taka była. I ona była przelana. Ja ją jeszcze zostawię. Jeszcze chyba za szybko ogłosiłam tą śmierć. Chociaż podejrzewam, że i tak nic z tego nie będzie. Ale może nie będę miała aż takich wyrzutów sumienia. Za późno trochę zareagowałam. Widzę, że tu już następne, to to też takie biedne. No ale dobra. Czekałam, bo myślałam, że się odratuje. <laughs> Teraz mam okaz po prostu. Jak Leon zawodowiec. Roślinka. Wow. Za to resztę widzę, że fikus się odratował. Fikus też z wariegacją, ale git. Monstera też git, a to nie dało rady. No i co ja Wam powiem dzisiaj? Ja Wam powiem dzisiaj, że ja jestem po prostu nieprzytomna, nie do życia. No może nie powinnam Wam tego mówić, bo Was nie motywuję zbytnio, ale nie zawsze można być motywatorem. Oho, leci Matylda, bo wzięłam dziewczynę ze sobą, bo przecież chciały dzisiaj bardzo jechać na, wiecie, podróże. No ale u nas cały czas pada. Matuniu, ja tu kwiatka teraz, wiesz? Ogarniam. Kwiatka teraz ogarniam, a Koko leży tu obok. No i tak dzisiaj, wiecie co, po prostu niedziela. Zjedliśmy ten obiad, nawet dobry ten kurczak z tymi ziemniakami. Tak mi się wydawało, że to nie będzie pasowało. O, Matunia, tu musimy poczesać, bo coś tu się brzydkie robi. Ale było git.
I powiem Wam tak naprawdę od momentu obiadu wszystkich odcięło. Wszystkich. Mąż coś tam siedzi, ogląda, ale to tak siedzi i ogląda, że zaraz mało gwoździa nie przybije. Dzieciaki to samo pouciekały po pokojach i też leżą, nic nie robią. Ja normalnie dzisiaj położyłam się i przykryłam się kocem, bo mnie coś gardło. Taki był moment, że mówię, no kurde, chyba mnie rozłoży. A mój najmłodszy od wczoraj się skarży, że go boli gardło. I tak właśnie mówię, sobota, niedziela, to ani do lekarza, ani nic. I tak czekamy, czy się rozwinie, czy przejdzie, czy co w ogóle zrobimy. No i powiem Wam, tak myślałam, że może jak nigdzie nie pójdę, nic koło domu nie porobię, to może chociaż tak trochę tutaj poogarniam. Ale później stwierdziłam, że nie, robię taki całkowity dzień odpoczynku, bo i tak w sumie niedzielę miałam mieć taką beztreningową. Tak sobie zaplanowałam, że nie będę ani spacerować, ani jeździć na rowerze, nic kompletnie, no ale nie wiedziałam, że aż takie L B będzie. A jutro, przypominam, poniedziałek czai się za rogiem, więc moi drodzy Państwo, no i tu jeszcze za mną zostały mi rzeczy do wyprania, do przesegregowania i będę się brała za to Vinted. A tu w ogóle znalazłam, Jezu, znalazłam swoje bojówki i tak się, miałam je przymierzyć, czy one są w ogóle dobre, bo one są w takim mega faj-, jest w ogóle z mega fajnego materiału, w mega fajnym kolorze. Ja bardzo lubię ten kolor, do tego wiecie, fajny pasek, biała koszulka, najlepiej na ramionczkach i stylowa jest fajna. Tylko nie wiem, czy ja się w nie zmieszczę. Co to w ogóle jest za rozmiar? To jest Decathlon. No właśnie miałam, widzicie, czasem, ale że ja nie obcięłam metki, to jest po prostu dziwne. Mnie zawsze tak te metki, że to jest jakaś ten. I one L trzydzieści jeden, te rozmiary to są boskie. W trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, rozmiar. Przecież to w życiu nie jest czterdzieści sześć rozmiar, no co wy. No przymierzyłabym, ale nie mam siły. Autentycznie nie mam siły. I tak mówię, rano wstałam, padało. Chwilę alpaki pochodziły, już są z powrotem zamknięte, bo znowu pada. Matko, i później się dziwić, że ludzie chorują. No przecież to jest jakieś, wiecie co, makarena i do przodu. Jednego dnia czternaście, drugiego trzydzieści cztery. I teraz znowu tak zimno. Jutro ma być już dzięki Bogu trochę lepiej, bo ma być dwadzieścia dwa, no a potem trzy dychy i znowu ochłodzenie, jakiś spadek. A tu jak piszecie, Andzia pisała, że żniwa zaczęli i na drugi dzień zaczęło padać. No, no właśnie w tym roku to powiem wam, że rolnicy w ogóle będą mieli ciężko, bo zobaczcie, jak jest pogoda w kratkę. Jest taka ekstremalna różnica, tak się ekstremalnie waha ta temperatura, bo jest od trzydziestu paru, dobrze, że do jednocyfrowych nie spada, jakichś dziewięciu czy, czy czegoś takiego, ale wiecie co, jak jest czternaście rano, to w nocy pewnie jest poniżej dychy albo dycha. No i jest naprawdę zimno. A jeszcze jak ktoś pojechał teraz nad morze, chociaż nie wiem, może nad morzem jest cieplej jakoś, chociaż jak sprawdzałam ostatnio burzowo, to nad morzem to tam były takie jęzory z burzami, że powiem wam szczerze, naprawdę nic tylko współczuć. Uff, powiedziała, co wiedziała. Ale jutro mam poniedziałek wolny. No ale żeby nie było tak różowo wcale, mam tylko wolno od pracy. Ale znowu muszę z tymi cholernymi papierami powalczyć trochę, no ale to się będę martwić jutro. No i mam trochę latania w terenie, bo wiecie, jak jeden dzień wolny, to trzeba go wykorzystać na maksa. No nie no, przymierzę te spodnie, bo mnie spokoju nie dają. Poczekajcie, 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 przymierzę. No nawet dobre są, tylko... No ja nie wiem, jak ja w tym wyglądam. Może tu dalej odejdę. Dziewczyny. No i co, może być? Bo ja, żeby nie było, ja tu nie jestem sama. Ja tu mam całą lożę szyderców, proszę bardzo. Tu już nawet sobie Koko dywan zwinęła, żeby jej było wygodniej. Bo przecież matka sama nagrywać nie może. No i nie wiem, zostawić, czy zostawić, czy wystawić. Coś takie... No kurczę, nie wiem, muszę się zobaczyć w tej kamerze, bo mają taki dość niski stan. No ale kiedyś była taka moda, że były te takie, wiecie, biodrówy. A ja te spodnie mam, Jezus, dziesięć lat to najmarniej. Ja nawet nie wiem, czy nie więcej. Dlatego właśnie tak się zdziwiłam, jak je zobaczyłam, bo ja nieraz mam takie zdolności, wiecie, że coś zbunkruję w tej szafie. I właśnie między innymi tak zbunkrowałam te portki. Chociaż moim zdaniem ja bardzo grubo w nich wyglądam, bo tak widzę, że taką nogę tutaj mam, jak taka baba normalnie. Chociaż ja to dzisiaj w ogóle, co bym nie, zało- nie założyła, to tak wyglądam, jestem po prostu cała opuchnięta. Czekam na te babskie dni już, wiecie co, z umiłowaniem nawet nie wchodzę na wagę, nie ważę się, żeby się nie wkurzyć.
I tak naprawdę to już bym chciała, żeby było po, bo strasznie mnie to w tym miesiącu jakoś tak przygniata i to czuję. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, ja pięknie Wam dziękuję w dniu dzisiejszym. Zapraszam Was na vloga jutro, jak to oglądacie, jest poniedziałek, także uwaga na Achtung, bo poniedziałek, słuchajcie, potrafi przybombać znienacka i każdy, kto mnie ogląda, to już to wie, że te poniedziałki to są straszne cholery, ale dziewczyny, my się nie dajemy. My staramy się wyskoczyć do tego poniedziałku, jakby to był piąteczek. Czyli wiecie, z ogromną pewnością siebie i z ogromnym takim nastawieniem girl power. Tak, tego Wam radzę. I sama się jutro postaram też wygrzebać takie nastawienie. Aczkolwiek jak będzie, to, to się okaże. Boże, jedna coś chemla, druga coś gryzie. Także wy tu normalnie takie A S M R macie, że hu, hu, hu. Dobrze, że mój sprzęt tak, wiecie, nie ściąga dobrze dźwięku, bo jakby tak dobrze ściągał, to byście za cholerę nerwowo chyba nie wytrzymały. Dobra, dzięki, do jutra, cześć, pa!